Nazywam się Kamila Mizeracka i poskramiam zamówienia publiczne.
Po przerwie witaj w najnowszym odcinku Tak to widzę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to proszę zrób to jak najszybciej, wtedy za każdym razem, kiedy pojawi się na nim nowy materiał, natychmiast dostaniesz o tym powiadomienie. Dodatkowo zapraszam Cię bardzo serdecznie na nasze strony internetowe www.kamilamizeracka.pl oraz www.akademia-pzp.pl. Dlaczego? Dlatego, że tam teraz będziemy informować, ale nie tylko, bo w sklepie Akademii PZP już te informacje możesz zobaczyć o tym, że naprawdę pełną parą od nowego roku ruszają kursy online z prawa zamówień publicznych. Dlaczego o tym mówię? Bo one wciąż jeszcze teraz, zanim ruszy platforma szkoleniowa online z prawdziwego zdarzenia, nad którą intensywnie pracujemy, te szkolenia wciąż mają jeszcze niższe ceny. Kiedy zaczniemy już wrzucać i wprowadzać tam materiał, te ceny ulegną zmianie. Dlatego zachęcam Cię serdecznie, zapoznaj się z tą ofertą. Mam nadzieję, że są to ceny szkoleń na tak zwaną każdą kieszeń. Chciałabym, aby ta wiedza była dostępna dla wszystkich i aby nie czekali zawsze w kolejce na szkolenie, które sfinansuje im także pracodawca. Jeszcze to, o czym chciałabym przypomnieć, to nasza mini Akademia Prawa Zamówień Publicznych, dlatego że w ramach Akademii PZP o każdej porze roku ruszamy z jednym bezpłatnym szkoleniem online z prawa zamówień publicznych, na które można się zapisać. Jedyne, co trzeba zrobić, to czuwać nad tym, kiedy ogłaszamy kolejny nabór. Więc zapraszam Cię na nasze profile społecznościowe na Facebooku. Jest to profil Mizeracka Zamówienia Publiczne oraz Akademia Prawa Zamówień Publicznych. Zajrzyj, może znajdziesz coś dla siebie. Możesz znaleźć nas także na Instagramie. Profil nazywa się Kamila Mizeracka _pl oraz na LinkedIn. Mój osobisty profil Kamila Mizeracka. Serdecznie zapraszam Cię, jeśli mnie odnajdziesz, proszę kliknij zaproszenie do kontaktów, z przyjemnością odpowiem. Wtedy także będziesz informowany, informowana o bieżących informacjach o zamówieniach publicznych i o tym, co się u nas dzieje.
A dzisiaj w najnowszym odcinku moja opinia o tym, co wiąże się z zamówieniem bagatelnym, bo właśnie takie zamówienie wprowadził w nowej ustawie Prawo zamówień publicznych ustawodawca i przepisy te zaczną obowiązywać od 1 stycznia 2021 roku. Otóż w artykule 2 ustępie 2 to zamówienie bagatelne zostało uregulowane i ustawodawca wskazał tam, że dotyczy to jednorazowego zakupu o wartości od 50 tysięcy złotych do mniej niż 130 tysięcy złotych. Dodatkowo w artykule 268 nowej ustawy uregulował procedurę udzielania takiego zamówienia i formalności, które się z tym wiążą. Jaki obowiązek w związku z tym spada na zamawiającego? Otóż będzie on musiał ogłosić to zamówienie w Biuletynie Zamówień Publicznych. W związku z tym te zamówienia będą już widoczne na szerokim rynku i będą także łatwe do odnalezienia w jednym miejscu. Jaka jest moja opinia na ten temat? Uważam, że jest to bardzo dobre działanie ustawodawcy. Dlaczego? Dlatego, że dotychczas takie zamówienia były regulowane właśnie wewnętrznymi przepisami zamawiających i to zamawiający decydowali, czy będą publikowali takie zamówienia na swojej stronie internetowej lub w platformie zakupowej, jeżeli nią dysponowali, czy mogą skierować zaproszenie w takim zamówieniu i w takim postępowaniu do ograniczonej liczby wykonawców. W związku z tym rynek wielokrotnie nawet nie miał pojęcia o tym, że do takiego zakupu zamawiający się szykuje, czy właśnie go ogłosił. Uważam, że to bardzo dobrze, bo skorzystają na tym sami zamawiający, pomimo że wiem, że sceptycznie do tego niektórzy z nich podchodzą. Mianowicie będą mogli sprawdzić, czy pojawi się konkurencja, czy konkurencja zwiększy swój poziom przy danym rodzaju zakupów. Myślę, że to bardzo dobre działanie w tej ustawie, ale mam też pewną wątpliwość i nie do końca utożsamiam się z ustawodawcą i z tym, co napisał w zakresie odstąpienia od opublikowania ogłoszenia o zamówieniu bagatelnym. Z uwagi na to, że zamawiający w uzasadnionych przypadkach będzie mógł właśnie z takiej ulgi skorzystać. No i tutaj pojawia się pytanie i od razu bardzo dużo wątpliwości, co będzie tym uzasadnionym przypadkiem, taką uzasadnioną sytuacją. Mam nadzieję, że to nie praktyka zamawiających poprzez jednostronne działania, na które wykonawcy nie będą mieli wpływu i nie będą mieli szans zareagować, się ukształtuje, ale ukształtuje się poprzez dobrą praktykę i poprzez czujne oko ustawodawcy, który postara się, aby rzeczywiście rynek faktycznie i realnie mógł z tych nowych przepisów skorzystać. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj, życzę Ci dobrego dnia, bardzo dobrego tygodnia i do zobaczenia już za tydzień w najnowszym odcinku Pytajników.